Pytanie do Państwa. Co autor tego tekstu ma na myśli? Dla ułatwienia dodam, to mój tekst. Koniec jest. Marsz, marsz, marsz. Piekła mur. Bramy są. Jesteś wolny. Jesteś w piekle. Jesteś tam. Brama już zamknęła się. Teraz wolny wybór masz. Krótka, szybka, wolna śmierć. Dusisz się. Duszą cię. Możesz mówić, nie dam się. Możesz krzyczeć. Nikt nie słyszy cię. Cienko, cienko, coraz cieniej z tobą jest. Nie wierzyłeś w twoją śmierć. Teraz stoisz, teraz drżysz, teraz dziwisz się. Wszystko to nieznane jest. Wszystko to mroczne jest. Nie wiedziałeś, co to jest. Dusić się. Już myślałeś, jesteś kryty. Ciebie to nie dotknie już. Szybko mówisz, nie istnieje śmierć. Boisz się. Widzisz piec. Boisz się. Są płomienie. Piec gorący jest. Jak wygląda w środku piec? Śmierci w oczy zajrzeć chcesz. Jak wygląda własna śmierć? Zdejmiesz buty. Może szybciej spalisz się. Umrzesz wtedy, będziesz dalej żył? Jak wygląda własna śmierć? Wiedzieć chcesz. Koniec jest. Marsz, marsz, marsz. Znów piekło jest. Wokół ciebie nagle pusto jest. Jesteś ciałem. Jesteś sam. Jeszcze żyjesz. Czy umarłeś już? Jak wygląda żywy trup? Miotłą zamiatają cię. Żyję wciąż. Dziwny stan. Co to jest? Myślę. Mówię, już nie boję się. Może jestem żywy trup. Jak wygląda własna śmierć? Czy przeżyłem własną śmierć? Kto odpowie mi? Czy ktokolwiek wie, czy istnieje śmierć? Mówią, nikt nie słyszy mnie. Słyszę tylko własny głos.
Żyję. Wokół pusto jest. Jestem żywy, jestem trup. W strachu też byłem żywy trup. Dla mnie nic nie zmieniło się. Czy ktokolwiek wie, czy istnieje śmierć? Co to ciało jest? W piekle odnajduję się. Nie wierzyłem w to.